Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy Jezus wyrzucał złego ducha, niektórzy z tłumu rzekli: Mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: Każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc i szatan z sobą jest skłócony, jakże się ostoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, to zabierze całą broń jego, na której polegał, i rozda jego łupy. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. Gdy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po miejscach bezwodnych, szukając spoczynku. A gdy go nie znajduje, mówi: wrócę do swego domu, skąd wyszedłem. Przychodzi i zastaje go wymiecionym i przyozdobionym. Wtedy idzie i bierze siedmiu innych duchów, złośliwszych niż on sam. Wchodzą i mieszkają tam. I stan późniejszy owego człowieka staje się gorszy niż poprzedni.
Jesteśmy świadkami niesamowitej walki, największej na świecie. Nie tylko świadkami, ale też uczestnikami. Jest to walka o życie i to o życie wieczne. Pan Jezus przyszedł na ziemię po to, żeby zniweczyć dzieła diabła, żeby nas bezpiecznie przeprowadzić, wyrwać z niebezpieczeństwa piekła i zaprowadzić do nieba, do domu Ojca. Palcem Bożym, czyli mocą Ducha Świętego, stwarzającego na nowo, wyrywa człowieka Pan Jezus, aby uczynić go w pełni wolnym dzieckiem Bożym. I kiedy widzą jego adwersarze to, że rzeczywiście to się dzieje, widzą ten niesamowity znak, że człowiek opętany staje się wolny, to jedni sobie tłumaczą tym, że mocą Belzebuba, czyli władcy złych duchów. Belzebub z hebrajskiego może pochodzić od słowa Baal, czy taki bożek Baal, Zebub, władca much, ale też może taki władca, niektórzy tłumaczą gnoju, wszystkiego odrażającego, śmierdzącego. I teraz Ci, którzy tak myślą, mówią, że to Pan Jezus jest opętany. Zarzucają Bogu, że jest opętany, a tak naprawdę nie wiedzą sami, że w nich mieszka gorszych 7 złych duchów niż ten wyrzucony z tego opętanego. Również druga grupa, która nie chce uwierzyć w nadzwyczajny znak, domagają się innego znaku z nieba. A więc znowu wystawiają Pana Boga na próbę. Wreszcie dzisiaj Pan Jezus dokonuje obrony, autoapologii, pokazuje nieracjonalność takiego myślenia, że diabeł, szatan wewnętrznie jest skłócony i sam ze sobą walczy. Nie, nie jest tak. To jest dobrze zorganizowana grupa przestępcza. Jest pewna hierarchia. Jedni drugich słuchają i wykonują pewne rozkazy, zadania, mogą się nie lubić, ale to wszystko działa. Dopiero większy mocarz, Chrystus, który nie całą ręką, ale wystarczy palcem Bożym, delikatnie dla Niego, a dla diabła jest to niesamowita moc, przychodzi, aby go pokonać. Takim największym zwycięstwem będzie śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Nie pokonuje go przemocą, ale mocą bez przemocy. Mocą miłości, mocą swojego bóstwa, swojej szczególnej świętości. I do tej świętości Pan Jezus zaprasza. Pokazuje też, że trzeba z Nim zbierać, bo kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. Kto nie jest ze mną, ten jest przeciwko mnie. Kto nie jest ze mną, ten jest przeciwko mnie. To są bardzo mocne słowa. Kiedy możemy być przeciwko Bogu? Przeciwko Jezusowi Chrystusowi. Nawet Szaweł, który wydawałoby się, że jest z Bogiem, który przestrzega wszystkich przepisów prawa, ale nosi w sobie jakąś nienawiść, chęć, dyszał chęcią zabijania, to nosił w sobie demona. Może nawet 7 złych duchów. 7 znaczy liczba pełna. Był pełen, wypełniony złością. Kiedy jest napisane, że na przykład Maria Magdalena została uwolniona z 7 złych duchów, znaczyło, że cała była wypełniona demonami. I Szaweł, który był człowiekiem przestrzegającym przepisów prawa, nawet napisał, że wyprzedzał swoich rówieśników w przestrzeganiu judaizmu, więc można by powiedzieć, był takim wzorem człowieka prawego, to jednak w sobie nosił demony. Z jednej strony był uporządkowany, posprzątany, tak jak ci właśnie adwersarze Pana Jezusa. Ci, którzy mówili, że mocą Belzebuba wyrzuca złe duchy. Bo jest coś takiego jak opętanie, które widać, bo jest to posiadanie ciała człowieka, a jest też takie opętanie umysłu.
Demony na wyższym poziomie, na poziomie takim, można powiedzieć, już bardzo wysokim, nie tyle obejmują ludzkie ciało pod panowanie i to ciało zaczyna się jakoś dziwnie zachowywać. Mówimy wtedy o posesjo, czyli posiadanie tego ciała przez demony. Nie. Są pewnego rodzaju demony, które wykorzystują pewien porządek w człowieku. Jest pewien porządek moralny, pewne porządne zachowywanie się. Ten człowiek jest naprawdę w takich relacjach z drugim człowiekiem bardzo uprzejmy, bardzo grzeczny, pomocny, filantropijny, a jego umysł jest opętany. 7 gorszych złych duchów od tego, które opętało ciało, może opętać umysł. Umysł opętany przez złe duchy z tych wyższych sfer jest to umysł bardzo inteligentny, ale jednocześnie nie umiejący dojść do prawdy. A nawet gdy poznaje prawdę, to człowiek nie chce za nią iść. Wybiera kłamstwo. Chce służyć kłamstwu, jakimś takim ciemnym interesom, które są ukryte pod płaszczykiem porządnego życia. I to jest bardzo niebezpieczne. Czasem można powiedzieć, że człowiek wychodząc z pewnego grzechu, z pewnej zależności z demonami, jeżeli się nie napełnił Duchem Świętym, jeżeli nie żyje życiem sakramentalnym, nie poddaje się ciągłemu nawracaniu się przez sakrament pokuty i pojednania, nie poddaje się też takiemu leczeniu przez na przykład egzorcyzmy. Kiedyś rozmawiałem z pewnym młodym chłopakiem, który był ministrantem, ale potem został satanistą, obraził się na Pana Boga, bo pracując przy budowie kościoła spadła mu cegła na głowę i kiedy się obudził w szpitalu, postanowił, że będzie wtedy nie ministrantem Pana Boga, tylko ministrantem szatana i będzie służył szatanowi. I kiedy byłem po kolędzie u nich w domu, to z tym właśnie chłopakiem jako satanistą jakoś spokojnie udało mi się rozmawiać, pokazać pewne rzeczy, ale on był zniewolony, rzeczywiście potrzeba było tutaj wielkiej mocy, żeby go wyrwać. Nawrócił się, będąc w więzieniu, bo tam policja go wtedy aresztowała za nielegalne posiadanie broni. Zresztą chciał się zabić, zamordować. A kiedy chodził codziennie do kościoła, to jeszcze powinien pójść do egzorcysty, przerwać ten pakt, z którym podpisał ze złym duchem.
Nie zrobił tego. Za jakiś czas, ileś lat minęło, dowiedziałem się, że jego stan jest gorszy. I rzeczywiście tak się stało, Pan Bóg tak sprawił, że spotkałem go na ulicy i okazało się, że stan jest gorszy niż bycie satanistą. Na czym to polega? Polega, że skutki jego życia są jeszcze gorsze dla ludzi. Dziewczyna, z którą był, została sama z dzieckiem. Rozbił małżeństwo, bo związał się z jakimś mężczyzną, ponieważ powiedział tej dziewczynie, kiedy dowiedział się, że jest ojcem, że jest homoseksualistą, nie może być ojcem. No i związał się z mężczyzną, który też ma żonę i dzieci. I teraz razem mieszkają. A tak naprawdę w nich mieszkają złe duchy. Ich stan jest o wiele gorszy. Ile jest tutaj cierpienia, które przeżywają te osoby, które są związane z tymi osobami. To jest bardzo trudny stan. Dlatego tak ważne jest, żeby napełniać się Duchem Świętym, nie zostawić miejsca diabłu. Święty Paweł napisał: niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce i nie dawajcie miejsca diabłu. To miejsce diabłu daje się tam, gdzie jest zgoda na jakiś grzech. Zgoda na jakieś małe przyzwolenie na jakiś grzech. I to jest miejsce. Dlatego tak ważne jest, żeby nie zgadzać się. Powiedzieć grzechowi nie. Jestem słaby, upadam, grzeszny jestem, ale mówię grzechowi nie. Ja go nie chcę. Ja się na niego nie zgadzam. Jestem w opozycji do tego. Nie daję miejsca diabłu. Jeżeli jest jakieś małe przyzwolenie, nie jest szukanie woli Bożej, nie jest zapraszanie Ducha Świętego, to wtedy diabeł, jak złodziej, zaczyna w te miejsca wchodzić, bo my sami się nie obronimy. My sami nawet gdy jesteśmy uporządkowani, gdy bardzo przestrzegamy wszystkich przepisów, przykazań, będziemy nawet uczestniczyć we mszy świętej, ale nie będziemy poddawać się prowadzeniu Boga. Nie będziemy prosić, bądź wola Twoja. Nie będziemy się upokarzać przed Bogiem, to wtedy diabeł wykorzysta naszą pychę. A pycha kroczy przed upadkiem. Dlatego tak ważne jest, żeby razem z Jezusem wszystko czynić razem. Kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. Żebyśmy nie rozpraszali Bożych łask. Żebyśmy to wszystko czynili z Chrystusem. Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, na chwałę Bożą czyńcie, pisał święty Paweł. Jak wszystko czynimy na chwałę Bożą, tak jak w zawołaniu miał święty Ignacy Loyola, ad maiorem Dei gloriam, dla większej chwały Boga, tam wszędzie jest zapraszana Boża obecność. A tam, gdzie jest Boża obecność, nie ma miejsca dla diabła.
Niech ta Boża obecność wypełnia nasze serca, abyśmy z Chrystusem zbierali i byli z Nim zawsze, żebyśmy nie działali wbrew Jego woli, nie dawali miejsca diabłu. Na tę drogę uwielbiania Boga całym swoim życiem przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.